Najbliższy czas dla wrocławianek to starcie ligowe z Bydgoszczą i pucharowe z Radomką. Mało treningów, sporo meczów.
Bo dla nas jest najważniejsze to, co dzieje się w danym momencie, czyli ten tydzień treningowy i za chwilę mecz, do którego musimy się przygotować bardzo dobrze. Oczywiście gdzieś tam w głowie z tyłu na pewno jest też mecz za chwilę pucharowy, który gramy z Radomiem, który jest już blisko, zaraz po Bydgoszczy dwa dni praktycznie, także tego czasu też będzie mało, żeby zregenerować się, ale będziemy robić wszystko oczywiście, żeby przygotować się jak najlepiej do, do tego spotkania.
Siatkarki przyznają, że są gotowe na tę liczbę spotkań. Drużyna intensywnie przygotowywała się do tego przyszłotygodniowego maratonu.
Każdy mecz w sezonie dla nas obecnie jest najważniejszy, czy to ligowy, czy to pucharowy. Stąd też te dwa dni przerwy i wcześniej troszeczkę ładowania na treningach, żeby mieć z czego brać podczas tych trzech meczy w tygodniu.
Pierwszym rywalem ekipy z Dolnego Śląska w starciach będzie Bydgoszcz, która jest bardzo doświadczonym zespołem.
Zespół z Bydgoszczy na pewno ma w swoich szeregach doświadczone zawodniczki, które już trochę grały na naszych ligowych tutaj parkietach. Także na pewno będziemy tutaj uczulać nasze dziewczyny, żeby uważać na to, na to doświadczenie, na ten spryt na siatce, który na pewno Bydgoszcz ma, posiada.
Szady podkreśla, że ważna w starciu z Bydgoszczą będzie przede wszystkim zagrywka.
Na pewno musimy się skupić na naszej mocnej zagrywce, żeby odrzucić zawodniczki z Bydgoszczy od siatki. W, w zeszłej rundzie mocno one nas odrzuciły od siatki, dla, dlatego też musimy przypilnować sobie naszego przyjęcia, żeby mieć możliwość i gry środkiem i rozrzucenia na skrzydła. I myślę, że wtedy będzie dużo łatwiej nawiązać walkę z zespołem Bydgoszczy.
Wolej cały czas szlifuje kolejne elementy, by być jak najlepiej przygotowanym do kolejnej części sezonu. Nad czym obecnie pracują siatkarki?
Myślę, że atak przede wszystkim z pierwszej piłki po przyjęciu to jest taki dosyć istotny element, nad którym trzeba pracować i oczywiście nad, nad piłkami sytuacyjnymi, których w, których w meczu jest bardzo dużo i, i ten czas też poświęcamy oczywiście na, na te piłki.
Spotkanie Ekstraklasy z Pałacem w poniedziałek w Bydgoszczy, w środę ekipę natomiast czeka także wyjazdowy mecz w ćwierćfinale Pucharu Polski z Radomką Radom.